Arka jest przecież tylko i wyłącznie ramą dla widoku, bo najważniejsze jest to, co dzieje się za oknami. I dzięki Artline'owi tak naprawdę mam nie tylko, czy mamy tutaj w ogóle, nie tylko kontakt jakby z otoczeniem taki czysto wizualny, ale też fizyczny. Dlatego, że tak jak na przykład dziś, przy takiej pogodzie, te wszystkie przeszklenia są porozsuwane i tak naprawdę w arce hula wiatr. Jest bardzo przyjemnie, czujemy się tak, jakbyśmy byli na zewnątrz, bo to otoczenie nas otacza, wchodzi do domu, a jednocześnie czujesz zapach trawy, tej całej przyrody, która nas otacza, słyszysz ptaki i tak dalej, i tak dalej. Nie ma żadnej izolacji od otoczenia. I to jest najpiękniejsze w tym systemie.
Artline is overall comfort. Comfort to the user, to the homeowner, to the people, to the family, so they have spent a good time and they are proud of a unique product. Artline is comfort because of large dimension, because of a good performance, thermical, acoustic, so you feel good. You can really enjoy the space where you live in. Premium living is prestige, is differentiating, is being able to show friends, family, nice environment, is to be in the luxury environment, being different from the others, having our own signature.
Premium Living dla mnie to coś absolutnie wyjątkowego. To możliwość mieszkania jedynego w swoim rodzaju. Czegoś, co jest idealnie uszyte na miarę, co idealnie odpowiada naszym potrzebom, naszym marzeniom, życzeniom. I czegoś, co wynika z fajnego pomysłu, z fajnej idei, która potem jest przełożona na architekturę i jeszcze dalej na technologię. Artline jest absolutnie systemem premium, no bo daje nam to, czego potrzebujemy, czego ja sam potrzebuję. Te cieniutkie ramy, bo o to tutaj przecież właśnie chodzi, powodują, że ja nie tracę ani kawałka z tego widoku, który mam za oknem. To jest piękne. Że te 2,5 centymetra praktycznie w ogóle nie ma żadnego znaczenia, bo kiedy sobie patrzę, to widzę panoramę gór, tak jakbym sobie siedział na łące i podziwiał te góry. A mam to w domu.